Słuchajcie, myślę, że będzie nam tysiąc trzysta osób w czy nie więcej. dwadzieścia lat czekaliśmy na taki wyjazd. Każdy z was jest dzisiaj odpowiedzialny za tutti. Każdy. Każdy mobilizuje gościa obok siebie. Jedziemy, słuchajcie, dawać głośno wszyscy. Chuligani! Stali Mielec należy się szacunek i podziękowania, że dali nam taką możliwość pojechania w takiej liczbie. Podziękujemy im za to na początku meczu, ale słuchajcie, my tam jedziemy dzisiaj po trzy punkty i jedziemy po utrzymanie! Koroniarze! I teraz głośno wszyscy! Pierwszy raz tego dnia! Jesteśmy!
Dzień dobry.
Utrzymamy się na pewno, a nie chyba.
A my как? Боремся.
Przepraszam.
Dzień dobry.
Dzień dobry, co tam koncentracja już sto procent?
Oczywiście, oczywiście.
Cieszysz się na szansę?
To by się nie cieszył, oczywiście, że tak. Fantastycznie.
To dobrze.
Trzeba ją wykorzystać, nie?
Tak jest. Wiesz, że dzisiaj o tutaj, w tej części, w tej części trybun, no będzie żółto-czerwono. Słyszałeś jaka, jaka liczba?
Znaczy nie słyszałem, wiem, że koło tysiąca ma być, ale no nie wiem ile docelowo, docelowo ma być.
Ponad tysiąc chyba, ponad, tysiąc, a także...
Ponad tysiąc. Widziałem właśnie gdzieś tam, trenerzy nam pokazywali jak jadą. Na, na pewno fa fajnie, no bo gdzieś tam wierzą w nas, nie?
No. Miło jak drużyna jedzie w takiej ilości.
Wiemy, że... No, miło, miło, nie? Wiemy, że dzisiaj możemy no, zrobić dużo, nie?
Wspominali akurat z Pietrowem.
No właśnie widzę, że tutaj jest dużo.
No, mój, mój pier...
Gdzie mieszkał, gdzie mieszkał w Kielcach.
no, no, mój pierwszy, mój pierwszy dzień korona, on już był w klubie, nie? I очень mnie pomagał tam na początku, naprawdę. Piotr to jest mój dobry kolega i...
Dobrze, dobrze, spot
Dobrze spotkać stare, do...
No.
znajome twarze, prawda?
Tak, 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 tak.
No to panowie.
Bo my jeszcze w Ukrainie grali naprzeciwko siebie, no.
Aha, widzisz. To tym bardziej.
W różnych drużynach.
Wszystkiego dobrego.
Autokarem jak wszyscy.
Autokarem? Jak była atmosferka w autokarze, tak?
Świetnie wszystko.
Ile tych autokarów? Bo ja nie jechałem z Kielc, nie widziałem tej zbiórki waszej.
No, autokarów dwanaście.
dwanaście autokarów? No to super.
Tak.
Jak atmosfera w autokarze?
Wspaniała.
Wspaniała?
Wyśmienita.
No i dzisiaj prawdopodobnie na trybunach tak samo będzie dobrze.
Oczywiście, jak zawsze.
No właśnie, no imponujące.
A może jeszcze lepiej.
Tak, kolumną jechaliście razem z tym, tak, jak...
Stoimy, oczywiście, tak. Tym razem się nie zgubiliśmy, w Zabrzu się zgubiliśmy. <laughs> Tym razem było w porządku, no. no
A co się w Zabrzu stało? To może wy opowiecie? Chociaż nie wiem, czy to wasza wina, ale...
Nie no, zajechaliśmy po prostu na sektor, na, na parking gospodarzy, ale miło nas przyjęli. I dopiero, i dopiero później nas policja pokierowała, gdzie mamy jechać, ale...
No to dobrze.
Daliśmy radę.
Jesteś u siebie. Dzisiaj to wy tworzycie legendę.
Dziękujemy bardzo za.
Pierwszą część tego spotkania po pierwszej połowie Stal Mielec remisuje jeden do jednego.
Palec widzę, widzę, to jest otejpowane wszystko.
Jest polskim liderem specjalizującym się od wielu lat w kontraktowym
Tak jest, no, chłopaki ze sztabu, chłopaki ze sztabu
Chodź trochę wyjdziemy może.
diety oraz produkcji środków spożywczych specjalnego przeznaczenia medycznego.
medycznego robili co mogli, żeby postawić mnie na nogi.
Grupa Husqvarna to wiodący na świecie producent innowacyjnych produktów do pielęgnacji zieleni, lasów, parków i ogrodów.
No na razie jest Marceli, jest, jest bezpiecznie z tyłu, wierz, wierzymy wszyscy w to, on pomoże, on też wierzy, to jest najważniejsze, wsparcie ma od nas y, wzajemne, także to pod tym względem ja bardzo w niego wierzę i jestem dobrej myśli.
Hotel Iskierka Business and Spa Quincy to hotel biznesowy z pełnym zapleczem konferencyjnym, restauracjami, spa, muzycznym, dachem ofertą przyjęć okolicznościowych oraz eventów.
Do przerwy jest jeden jeden, także no wiadomo, dużo nerwów, jeszcze fajnie zaczęliśmy to spotkanie, strzelamy szybko bramkę.
Impet, transport międzynarodowy, krajowy i spedycja.
Dołożymy jeszcze kropkę na D, bo udowadniamy w tym sezonie, że to potrafimy zrobić.
Firma Nordmark specjalizuje się w sprzedaży hurtowej akcesoriów obudowych, systemów przesłuchań, pilotów aluminiowych oraz płyt metalowych.
No i nie przez przypadek jest tu tyle publiki z Kielc, bo nawet jak
No właśnie.
Meritum dwadzieścia cztery to producent stojaków i regałów metalowych.
jestem, jestem tu na trybunach, to same znajome twarze.
Nasza siedziba mieści się w Siempienowie.
Myślę, że ta wiara i, i te wyniki przyciągają ludzi, to nie jest przypadek, że tutaj są tłumy kibiców.
Nipmet to firma zajmująca się produkcją wyrobów metalowych. Wraz z rozwojem poszukuje chętnych do pracy na różne stanowiska.
Też byłem przed stadionem akurat na zabiegach, jak się chłopaki zbierali, to będąc w klubie, w środku budynku słyszałem, jak ten stadion dudni, a to się wszystko działo pod stadionem.
Zainteresowani prosimy o kontakt i wysłanie C V na adres praca małpa nipmet kropka p l.
Coś pięknego, cieszę się bardzo, że, że mamy tak fantastyczne wsparcie.
L C Metal to hurtowy oraz detaliczny skup złomu i metali kolorowych.
To, to zaczęło się wszystko już w pierwszej lidze, jak tu przyszedłem, mimo słabszych czasami okresów, to i tak mogliśmy, mogliśmy być razem z fanami i oni z nami byli na dobre i na złe, mimo że czasami się noga naprawdę dość mocno powijała.
Naszym kontrahentom gwarantujemy konkurencyjne ceny, rzetelną klasyfikację odpadów oraz sprawną i profesjonalną obsługę. Grupa Oto trzysta sześćdziesiąt to wydawca portalu internetowego, a także firma świadcząca usługi I T.
To jest piękne w tym wszystkim, że, że w tym wszystkim jesteśmy razem.
Flagowym projektem grupy jest portal informacyjno-rozrywkowy emprez kropka p l.
Ten cel, jaki teraz mamy, bo wiadomo, najważniejsze jest utrzymanie, wspólnie to zrobimy i ja jestem naprawdę bardzo dobrej myśli, że, że tak się stanie.
Pub Legenda zaprasza kibiców na transmisję wydarzeń sportowych w towarzystwie słonowej pizzy, burgerów, sałatek i stojaków.
Myślę, że w drugiej połowie fani jeszcze bardziej będą nakręceni i będziemy się czuli jak w domu, bo tak w pierwszej połowie się czułem, jakbym siedział na trybunach Kielc.
Pub na Skarbie to urokliwe i klimatyczne miejsce w samym centrum Kielc. Jeśli tylko szukacie
Miałem właśnie o to pytać, bo mówiłeś, że Marceli ma wsparcie od was, od, od chłopaków, od drużyny, ale jest jeszcze dzisiaj potężne wsparcie na trybunach, aczkolwiek powiedziałeś o tym już wszystko. A jeszcze powiedz co, yy, mówisz nosicie, tak jak wcześniej powiedziałeś, zanim, zanim włączyłem nagrywanie, nosicie, chciałbyś być na
To jeden z największych
No, nie
boisku.
tysiące statków powietrznych, tworząc historię polskiego lotnictwa.
ukrywam, że wchodząc jeszcze na stadion, mimo że byłem jeszcze na parkingu daleko pod stadionem, to było słychać, jesteśmy zawsze tam i teraz nawet mówiąc to mam ciarki na ciele, bo rozumiem kibiców, rozumiem kibica, rozumiem fanatyka, bo sam się wychowałem w takim środowisku i wiem, co to znaczy, bo dla takich chwil się żyje, tym bardziej dla, dla tych kibiców, dla takich chwil chce się grać w piłkę,
Rektlak wykonuje usługi autoryzowanym serwisem samochodów ciężarowych. Zaistniałą tu usługę prywatnym firmom transportowym oraz klientom indywidualnym. R and G Plus dostarcza towaru do przedsiębiorstw transportu publicznego. Specjalizują się również w produkcji wyrobów wtryskowych, wyprasek i obróbki mechanicznej. Restauracja Warka to
Tak jest.
dlatego no szkoda, że tego mi brakuje, ale jestem tu z perspektywy boiska i jestem z chłopakami.
miejsce, gdzie spędzisz miły czas z przyjacielami lub przyjaciółmi. Kancelaria Finansowa Rokoszak od ponad piętnastu lat specjalizuje się w obsłudze
Wszyscy razem damy radę, nie ma co ukrywać.
Tak jest.
Nieważne jak to spotkanie się skończy, mamy jeszcze kilka i będzie naprawdę dobrze, bo, bo ta wiara to nam dało ekstraklasę i ta wiara to nam utrzyma.
finansowej i ubezpieczeniowej osób fizycznych i przedsiębiorców. Jej właściciel Krzysztof Rokuszak od dwa tysiące szóstego roku związany jest z
Jak odczucia po pierwszej połowie?
Fajnie, ale chyba Stalówka troszkę, Stal trochę lepiej, lepiej gra piłką, także No ale myślę, że w drugiej połowie będzie lepiej.
Niedosyt jest, niestety bramka dla rywali padła, tak to skromne jeden zero, wystarczyłoby, ale w drugiej połowie brameczka i dwa jeden do Kielc przywozimy.
Kto strzeli brameczkę na dwa jeden?
Słucham?
Kto, na, kto strzeli brameczkę na dwa jeden?
Szykawka.
Szykawka.
Po dośrodkowaniu Łukowskiego.
Dobra, to zapisujemy. Pierwszy raz na wyjeździe?
Nie, nie, nie.
Nie pierwszy raz. A z Kielc jesteś?
E, z Bolmina.
Z Bolmina, czyli Świętokrzyskie za koroną.
Tak jest, oczywiście. Całe życie.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Gwizdał prosimy po chwili.
Głowy do góry, panowie! Jedziemy z Rakowem za tydzień na maksa! Panowie, my też czekaliśmy dwadzieścia lat na taki wyjazd, ale wcale nam go nie zepsuliśmy. Chcemy, żebyście posłuchali jednej nuty, jednej przyśpiewki.